Dzień dobry, Ewelina Mielecka-Stankiewicz, witam w programie Czas na rozmowę, gość Myślenice iTV. Dziś zapraszam na rozmowę z Marcinem Górką, myśleniczaninem oraz rekordzistą Polski w trójboju siłowym. Witam Cię, Marcinie, serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz nam, czym właściwie jest ten trójbój siłowy? To jest jakaś nowa dyscyplina?
To jest dyscyplina, która już w Polsce i na świecie rozwija się od dziesiątków lat. Krótko mówiąc, są to trzy boje, czyli przysiad ze sztangą, wyciskanie sztangi leżąc i martwy ciąg.
Jak wyglądają prace, jeśli chodzi o ten trójbój siłowy? Jak wygląda Twój trening? Co trzeba zrobić, żeby się do tego trójboju nadawać?
No trening,
Krótko mówiąc.
znaczy no pewne predyspozycje muszą być. Człowiek naprawdę musi wykazywać jakieś predyspozycje, żeby zaistnieć powiedziałbym, na światowym poziomie czy na poziomie polskim. Czyli no, trzeba być generalnie genetycznie już silnym.
Uwarunkowany. Mhm. A jak to się stało, że Ty się zająłeś trójbojem siłowym? Bo to nie jest łatwe chyba.
No, dla jednych łatwe, dla innych trudne. To nie można powiedzieć, że to jest tak i tak. Ale no, ja dosyć powiedziałbym tak, wyszło to, tak powiedziałbym, znikąd. Bo sportami siłowymi i sportami sylwetkowymi zajmuję się już od 20 lat, a stricte trójbojem siłowym dopiero od roku.
Czym ten trójbój siłowy różni się od tych sportów właśnie, tych sprawnościowych?
Sprawnościowych. Trójbój jest ogólnie sportem sprawnościowym, bo trzeba pogodzić trzy bardzo trudne dyscypliny siłowe. To są najcięższe trzy boje siłowe.
Mhm.
Jeżeli ktoś kiedykolwiek ćwiczył na siłowni, to każdy wyciskał sztangę leżąc. Każdy praktycznie robi przysiad ze sztangą. Każdy próbuje robić martwy ciąg, bo to nie jest łatwe ćwiczenie, ale próbuje.
Martwy ciąg? Co to znaczy martwy ciąg?
To jest podciągnięcie sztangi z pozycji zerowej, czyli z pozycji podłogi do pełnego wyprostu.
Jak wyglądały Twoje początki z tą dyscypliną sportu?
Znaczy tak, siedząc kiedyś u siebie w klubie, przeglądałem wyniki z poprzednich mistrzostw Polski.
Bo wcześniej coś ćwiczyłeś.
Tak, to cały czas ćwiczyłem przez powiedzmy 18-20 lat ćwiczyłem siłowo, ale nigdy nie ćwiczyłem na jakichś bardzo dużych ciężarach.
Mhm.
Ale oglądając wyniki z poprzednich mistrzostw Polski, okazało się, że one nie odbiegają jakoś od moich wyników, które osiągam w tej chwili. I stwierdziłem, że przejadę się, zobaczę, skonfrontuję się z najlepszymi zawodnikami w Polsce i zobaczymy, co z tego wyniknie.
I jaki był ten pierwszy raz konfrontacji?
No było ciężko, był duży stres na pewno.
Pierwsze zawody, no, pas mi się rozpiął przy przysiadzie, bo nie miałem swojego pasa nawet wtedy. Ale udało się wtedy zdobyć tam w kwestii weteranów grupy pierwszej, było zawodników bodajże 15, szóste miejsce.
Weteranów, czyli to są zawody w kategoriach wiekowych i wagowych.
Tak.
Jak to wygląda?
Tak, żeby być zawodnikiem, żeby być weteranem, trzeba skończyć 40 lat. 40-49 weteran grupy pierwszej, później weterani grupy drugiej, no i oczywiście seniorzy, czyli do 40 lat są seniorzy.
Dużo jest klubów zrzeszających takie osoby?
W Krakowie jest jeden tylko taki klub, gdzie jestem zrzeszony, to jest TKKF Azory Kraków.
W Myślenicach, w powiecie myślenickim nie ma jeszcze takiego klubu.
Nie ma takiego klubu.
Warto by było założyć?
Mam swój klub w Myślenicach, Viking Fitness Club, gdzie ćwiczą naprawdę silni, silni ludzie, ale nie widzę na razie takiej potrzeby. Oni nie chcą konfrontować się na arenie polskiej na razie.
Mhm.
Jeżeli będzie taka potrzeba, że będzie tych zawodników więcej, którzy będą się chcieli skonfrontować z najlepszymi zawodnikami w Polsce, to wydaje mi się, że tak zrobię, że zrzeszę się w Polskim Związku Kulturystyki i Fitness, no i wtedy będziemy mogli wystawiać swoich zawodników tu z Myślenic.
Jak wyglądała ta twoja dalsza droga od tego pierwszego razu?
Docelowo moimi takimi docelowymi zawodami były Mistrzostwa Polski sprzętowe w Kielcach. I pojechałem na te Mistrzostwa Polski, to był czerwiec, no i zająłem tam drugie miejsce. Okazało się, że niewiele brakło do mistrzostwa, no ale drugie miejsce zająłem.
Ale w końcu udało się też pierwsze miejsce zająć.
Tak, już miałem nie startować, ale jakoś taki głód startów wystąpił i stwierdziłem, że jestem w niezłej formie, pojadę na Mistrzostwa Polski do Warszawy klasycznie, w trójboju siłowym klasycznym.
Kiedy to było?
W październiku.
Czyli ćwiczyłeś niespełna kilkanaście miesięcy, jeśli chodzi o trójbój siłowy.
Tak, zacząłem stricte z przygotowania do trójboju siłowego w grudniu poprzedniego roku. W marcu wystąpiłem w Pucharze Polski, później wystąpiłem w Kielcach w Mistrzostwach Polski, no i październik Mistrzostwa Polski w klasycznym trójboju.
Skąd ta determinacja?
Nie wiem, zawsze byłem zagorzałym sportowcem, uprawiałem piłkę nożną na początku, tak jak każdy, później koszykówkę, grałem w koszykówkę i lekkoatletykę uprawiałem też z dość, dość dużymi sukcesami.
Mówisz o mistrzostwach Polski, ale jaka jest dalsza droga?
Dalsza droga?
Mistrzostwa świata, Mistrzostwa Europy?
Nie wiem, to się dopiero okaże, jak to będzie. Zobaczymy, jak zdrowie pozwoli, bo to też najważniejsze, żeby uniknąć jakiejkolwiek kontuzji.
No właśnie, zaczynałeś od tego, że trzeba mieć predyspozycję, aby startować w trójboju siłowym. Od czego warto więc zacząć? Jeśli chcemy, jeśli mamy jakieś tam zaplecze, żeby znaleźć się w tym miejscu kariery, co teraz ty?
No, determinacja na pewno. Jakieś podejście sportowe w kwestii rywalizacji sportowej na pewno, bo każdy sportowiec, który przyjeżdża, no już troszkę znam tych zawodników w trójboju siłowym, zawsze przyjeżdża i mówi, że brakuje mu tej adrenaliny startowej. Czyli to nie jest trening i tak dalej, tylko sprawdzenie się już w kwestii stricte startowej.
Ale trening robi swoje. Jak wygląda taki twój codzienny trening? I dieta, bo rozumiem, że taka też jest.
Oczywiście, oczywiście. Może nie taka rygorystyczna jak w kwestii kulturystycznej i tam sportów sylwetkowych, ale też musi być odpowiednia dieta.
Jak ten trening?
Trening w kwestii zawodów, już jak przygotowuję się na przykład, w tej chwili zaczynam etap przygotowania do zawodów w kwietniu do Pucharu Polski. 5 razy w tygodniu. 2 razy w tygodniu przysiady ze sztangą, 2 razy w tygodniu wyciskanie sztangi leżąc.
Ile godzin?
No przeważnie jeżeli mam więcej czasu, to jest około 3 godziny dziennie.
To nie jest tak dużo.
No, z jednej strony nie jest dużo.
Aczkolwiek to jest bardzo wysiłkowy sport.
Tak, na dużych ciężarach, duże przeciążenia, no musi być naprawdę dobre odżywianie i dobra regeneracja.
A co z kręgosłupem? Czy on jest w stanie wytrzymać takie ciężary? Jak ćwiczycie kręgosłup?
Znaczy powiem tak, jeżeli jest dobra technika, nie ma żadnych problemów. Najgorzej jest, jeżeli mamy słabą technikę, szczególnie podczas martwych ciągów, można się nabawić naprawdę sporych problemów.
Mhm. Są jakieś wyrzeczenia związane z tym sportem? Bo to, że dieta i że regularne ćwiczenia, to wiemy, ale coś jeszcze, czegoś nie wolno, czegoś trzeba unikać, niekoniecznie alkoholu.
No na pewno tak. No na pewno alkoholu. No niestety, ale nam to nie służy na pewno.
Czyli prawie jak każdemu sportowcowi.
No tak. No ja ze swoich doświadczeń powiem tak, że przez cały rok nie napiłem się kompletnie alkoholu.
Można.
Można.
Czyli to nie jest aż takie bardzo duże wyrzeczenie. A powiedz, spotykasz wielu zawodników, jeśli chodzi o trójbój siłowy. Czy można z nimi się wymienić doświadczeniem, jak wyglądają te spotkania przed zawodami? Mówiłeś, że jest duża adrenalina, ale coś jeszcze?
Tak, tak. Czym dłużej jeździmy na zawody, czy mamy tych więcej startów, spotykam się z tymi zawodnikami. Naprawdę każdy z tych zawodników jest bardzo życzliwy w kwestii doradzenia, jakiegoś dodatkowego, powiedziałbym, dodatkowych wskazówek udzielają, żeby pomóc tam zawodnikowi takiemu na przykład jak ja, który startuje tam pierwszy, drugi czy trzeci raz.
Czyli to są takie plusy, a powiedz mi, są, jeśli chodzi o ten sport, jakieś minusy? Czy ludzie na ulicy nie postrzegają cię jako, tak brzydko mówiąc, mięśniaka?
W tej chwili już na pewno nie. Tam kilkadziesiąt lat temu ktoś, kto szedł, był dobrze zbudowany, czy jak to mówią, napakowany, to tak było.
A jak było na początku?
W tej chwili to się troszkę zmienia. Tym bardziej, że zawodnicy już tacy, powiedziałbym, profesjonalni, którzy uprawiają trójbój na profesjonalnym profesjonalnym etapie, już nie. Już są naprawdę ludzie, którzy potrafią być bardzo, bardzo dobrze wykształceni. Znam kilku zawodników, którzy startują w trójboju, którzy robią prace doktoranckie. No i to się naprawdę zmienia.
Jeśli chodzi o trójbój siłowy, to jest to bardzo wysiłkowa dyscyplina sportu, tak jak mówiłeś, ale jesteś również trenerem personalnym i to ty wyciskasz z innych te ostatnie poty. Powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby przygotować swoją sylwetkę na wiosnę? Czy już zaczął się ten start, właśnie noworoczne przyrzeczenia, że od dziś schudnę, od dziś przygotuję swoje ciało, aby na wiosnę wyglądać dobrze?
Znaczy powiedziałbym, no trzeba kilka miesięcy poćwiczyć. To nie jest tak, że przyjdziemy sobie powiedzmy w kwietniu i chcemy już świetnie wyglądać w maju. To naprawdę jest spore wyrzeczenia. Pierwsza rzecz, dieta i
Dieta, ale jaka dieta? Bo tych diet mamy mnóstwo i krążą wokół nich różne legendy. Każdy ma swoją dopasowaną, taka powinna być.
Znaczy ja jako trener personalny, przychodzi do mnie klientka, prosi mnie o rozpisanie diety. Każdą osobę trzeba traktować osobno. Nie da się mieć ustabilizowanych, że tam mamy jedną dietę i wszystkim ładujemy to samo. Każda osoba jest inna, każda osoba inaczej zadziała na tą dietę i dlatego musi być to wszystko dobrane stricte do każdej osoby.
Od czego warto zacząć, zaczynając swoją przygodę z siłownią? Bo to nie jest chyba tak, że ktoś przychodzi i mówi, ja bym chciał ćwiczyć, od razu rzucasz go na głęboką wodę, tak, ćwicz, za chwilę będziesz miał super ciało.
Nie, nie, tak się nie da. Jeżeli ktoś przychodzi pierwszy raz, najlepiej skorzystać z porad trenera personalnego. To nie są koszty jakieś naprawdę duże. Wykupić sobie godzinkę z trenerem personalnym. On pokaże podstawowe ćwiczenia i od tego trzeba zacząć.
Czy to jest takie trudne z trenerem personalnym ćwiczyć?
Czemu? Bardzo fajne.
I co można dzięki temu wskórać? Że każdy ma indywidualny plan swojego...
Dojść do naprawdę... Tak, tak, no. No przychodzi pani, która ma sporą nadwagę i przychodzi pani na przykład, która ma niedużą nadwagę. Jedną i drugą nie można...
No właśnie, łatwiej schodzić z dużej nadwagi, czyli jeżeli chcę schudnąć 15-20 kg, czy łatwiej zejść z tej mniejszej? Bo dużo się o tym mówi, że dużo łatwiej właśnie zejść z 15 kg niż z 3. Jak to jest?
Szybciej będziemy schodzić na pewno z tych, jak mamy 15 kilo, szybciej będziemy schodzić, ale oczywiście ta osoba, co ma 3 kilo, no ma spory już deficyt w tej kwestii, że nie musi schodzić tych 12. To jest plus.
No właśnie. Czy są jakieś złote rady dla tych osób, które właśnie chciałyby zrzucić kilka kilogramów na wiosnę?
Dobry trening, dobra dieta.
A czy dobry trener mówi też tak, że ćwiczyć powinno się przez cały rok, a nie tylko w nagłej chwili?
Tak.
Dlaczego?
Bo wygląda to tak, że mięśnie, gdy nie ćwiczymy, Tracą swoją objętość i zamieniają się w tkankę tłuszczową. Jeżeli ćwiczymy cały czas, nie musimy ćwiczyć na jakiejś mega intensywności, może to być trening 1, 2 razy w tygodniu, a przychodzi okres, powiedziałbym, wiosenny, zaczyna się powiedzmy luty, marzec, włączamy trzeci trening i to będzie wtedy
Dlaczego jeszcze warto? Czy siłownię można połączyć jeszcze z innymi sportami, na przykład joggingiem?
oczywiście z każdym sportem. W tej chwili sport siłowy i siłownia występują we wszystkich dyscyplinach sportu. Wszędzie jest przygotowanie fizyczne, piłka nożna, siatkówka, koszykówka, wszędzie jest przygotowanie fizyczne. Bez tego w tej chwili nie ma sportu.
A czy ty oprócz tego, że jesteś trenerem personalnym, że jesteś trójboistą, masz jeszcze jakieś inne zainteresowania?
Powiedziałbym, że w tej chwili skupiam się głównie i wyłącznie na trójboju.
To wróćmy jeszcze na moment do tego trójboju, bo w niedzielę zawody. Jakie to zawody i gdzie się odbędą?
U nas, znaczy w mojej jest, gdzie jestem współwłaścicielem siłowni Viking Fitness Club w Myślenicach, organizujemy takie zawody wewnątrzklubowe, gdzie startują tylko i wyłącznie nasi zawodnicy, bo nie chciałem, żeby po prostu przyjeżdżali zawodnicy spoza naszego klubu, no bo znam teraz sporo zawodników, gdzie wystawiłbym ogłoszenie i przyjechaliby zawodnicy z Krakowa, no i okazałoby się, żeby wygrali. A chcę, żeby zmierzyli się tylko nasi zawodnicy.
Czy to jest wydarzenie otwarte? Każdy może przyjść i zobaczyć, jak to wygląda i ewentualnie zachęcić się do uprawiania tego sportu?
Tak. Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. Otwarte zawody w kwestii widzów, w kwestii zapisów już nie ma, bo są już zawodnicy zapisani i tylko oni startują.
Jasne. Jeszcze przypomnijmy, o której godzinie?
O 10 w niedzielę 29.
Dziękujemy Ci bardzo za rozmowę. Serdecznie Państwa zapraszamy zatem o 10 w niedzielę 29 na zawody w trójboju siłowym.
Dziękuję.
A ja się z Państwem żegnam. Przypominam, że moim gościem był Marcin Górka, myśleniczanin oraz rekordzista Polski właśnie w trójboju siłowym. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Do widzenia.
Dziękuję.